Program Region Północ, Katarzyna Kozińska, witam Państwa i zapraszam. Na początek dobre informacje dla Gorzowa, czyli około stu milionów złotych na Wojska Obrony Terytorialnej. Posłuchajmy, co mówiono podczas konferencji prasowej w tej sprawie.
Dzisiaj mieliśmy bardzo dobre spotkanie dotyczące przyszłości wojska w Gorzowie, kolejnych kroków, które przed nami, ale przede wszystkim na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani poseł Krystynie Sibińskiej za pilnowanie gorzowskich spraw, za to, że dzisiaj sprowadziła, poprosiła pana ministra o to spotkanie, które dla nas jest, myślę, że bardzo istotne z punktu widzenia przyszłości i budowy przede wszystkim jednostki dla piętnastej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej w Gorzowie.
Nazbierało się tych spraw mnóstwo, ponieważ obecność wojska w Gorzowie to jedna, ale też sprawy dotyczące inwestycji związanych i z ochroną ludności, i tych strategicznych skierowanych do wojska. To są takie tematy, które w województwie lubuskim łączą nas wszystkich i wszyscy chcemy o to zabiegać, po to, żeby zarówno lubuskie rozwijało się lepiej, ale żeby też mieszkańcy naszych ziem czuli się zagospodarowani i bezpieczni.
Inwestycja, która jest przewidywana tutaj w Gorzowie, to inwestycja wielomilionowa, którą chcemy realizować wspólnie z miastem. Chcemy, żeby zachód kraju, podobnie jak wschód Polski, mógł cieszyć się z obecności wojska, w związku z tym, żeby ludzie mogli czuć się bezpiecznie. Ale to jest zawsze symbioza. Wojsko musi mieć miejsce do szkolenia, wojsko musi mieć miejsce do e, ćwiczenia, do kontaktu z sojusznikami. Tutaj właśnie, jeżeli rozmawiamy o Gorzowie czy o Zielonej Górze, to z punktu widzenia strategicznego niewątpliwie możemy mówić o różnego rodzaju walorach. Z naszego punktu widzenia budowa Brygady Obrony Terytorialnej ma kluczowe znaczenie. W styczniu został podpisany list intencyjny między prezydentem a Ministerstwem Obrony Narodowej. Jesteśmy już umówieni, jeżeli chodzi o model finansowania. Został wybrany też teren. Część nieruchomości została już przekazana ministrowi Obrony Narodowej. To jest miejsce po byłej szkole i chcemy, żeby ta inwestycja możliwie szybko się rozpoczęła. Całość inwestycji to jest rząd około stu milionów złotych.
Gorzów to jest pierwsze oczywiście Miejsce, w którym spotykamy się, rozmawiamy wspólnie z panem ministrem, ale nie jedyne. Pan minister oczywiście w swej agendzie ma także spotkanie z wojskiem w Międzyrzeczu. Rozmawialiśmy także o rozwoju innych miejsc, takich jak chociażby w kontekście infrastruktury drogowej Skwierzyna, ale także chcemy wykorzystać potencjał tkwiący w ziemi lubuskiej. Chcemy wykorzystać potencjał, który mają różne miejsca także w kontekście dokonań dotychczasowych. Myślę tutaj oczywiście o Parku Technologii Kosmicznych w Zielonej Górze, ale także o lotnisku w Babimoście. To są potencjały, które także warto wykorzystać.
Pamiętajmy, że wojsko na terenie województwa lubuskiego to potęga i siła, która jest w tej chwili bardzo mocno wzmacniana przez resort obrony narodowej. My w tej chwili e, organizujemy tak wojsko, żeby ono wpływało też na potencjał obronny państwa, ale też i bezpieczeństwo ludności. Mówię tutaj o ochronie ludności, dlatego że na terenie województwa lubuskiego, mając dwie stolice, które nie są aglomeracjami i przy pięćdziesięcioprocentowym zalesieniu, zwracam uwagę na to, że mamy doskonałe tereny, by szkolić tutaj siły obronne państwa, ale też i ochrony ludności w zakresie cywilnym. I mam nadzieję, że wykorzystamy ten potencjał. Państwo wiecie, że zero przecinek trzy P K B w ustawie o ochronie ludności i obronie cywilnej jest przeznaczane na inwestycje. One będą głównie wydatkowane przez samorządy w województwie lubuskim. Podział środków odbył się w ubiegłym tygodniu i w tej chwili już będziemy przystępowali do realizacji tych zadań na terenie województwa lubuskiego.
A teraz przenieśmy się do wielospecjalistycznego szpitala wojewódzkiego w Gorzowie, gdzie trwają ogromne inwestycje, między innymi w nowy blok operacyjny. Co jeszcze? Posłuchajmy i zobaczmy.
To jest jeden dzisiaj jeden wielki plac budowy. Mamy do wykorzystania osiemdziesiąt milionów złotych z K P O, które musimy bardzo szybko i sprawnie wykorzystać. Ten mniejszy dźwig to jest taka inwestycja, którą przenosimy, czyli budujemy nową kuchnię, która będzie z boku szpitala, po to, żeby w tej starej kuchni przebudować, przebudujemy ją i tam będziemy mieli taki modelowy oddział urologii.
Poradnia urologiczna to również nowy budynek w rejonie stacji dializ.
Te, w, tam jest tylko poradnia, ale tak jak mówiłem, cały oddział z, z dziennym oddziałem, z poradniami będzie w starej kuchni. Natomiast warto zwrócić uwagę na tą nową stację dializ, bo to też jest niedawno do użytku oddana inwestycja. To jest modelowa inwestycja i myślę, że wiele stacji dializ będzie brało przykład z tego, co tam jest robione.
I od strony samego wejścia głównego widzimy taki ogromny dźwig. Co tu się dzieje?
No tak, i to jest ta najpoważniejsza inwestycja, czyli sale operacyjne, Sterylizatornia to jest coś, co jest dla nas olbrzymim wyzwaniem, bo do końca czerwca przyszłego roku musimy to skończyć, a to jest duża inwestycja, duża kubaturowa, ale też duża pod kątem wyposażenia, wykończenia. Natomiast jestem zadowolony z postępów, bo one są bardzo szybkie.
Przenosimy się na ulicę Walczaka, bo tutaj także w ramach Polskiego Ładu duża inwestycja, ale również płyną duże pieniądze, środki dla, na psychiatrię, o których warto teraz powiedzieć największe, jeśli chodzi o region, jeśli chodzi o psychiatrię.
No tak, to są, tak, po pierwsze skończymy ten Polski Ład, czyli parkingi, układ chodników, to już jest na, na ukończeniu, w zasadzie ukończone. Natomiast tam przed nami największe wyzwanie, jakie mieliśmy w naszym szpitalu i największa kwota, bo to jest dwieście milionów dofinansowania. Coraz więcej niestety mamy pacjentów, ale też zwracamy tam uwagę na ten bardzo ważny aspekt psychiatrii dzieci i młodzieży, która była trochę zapomniana w naszym mieście. My uruchomiliśmy już teraz poradnie psychiatryczne dla dzieci i młodzieży i oddział dzienny. W ramach tych środków będziemy przygotowywali budynek do tego, żeby tam był całodobowy oddział, więc to podejście do pacjentów też psychiatrycznych dorosłych się zmienia w sposób zasadniczy, bo jeszcze kilka, kilkanaście lat temu pacjenci psychiatryczni co do zasady leżeli w szpitalach bardzo często przez lata, przez kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat. Natomiast teraz mamy takie nastawienie, żeby tylko pacjenci, którzy nie bezwzględnie koniecznie ta hospitalizacja jest potrzebna, żeby byli w szpitalu. Natomiast bardzo mocny nacisk kładziemy na to, żeby zajmować się pacjentem w środowisku, w domu, bo to jest bardzo często złożony problem taki, że to nie tylko ten pacjent potrzebuje pomocy, ale często jego rodzina potrzebuje też różnego rodzaju wsparcia.
Czyli te środki płyną, mamy dobre informacje, bo one są największe, jeśli chodzi o region lubuski.
Tak, bez wątpienia. No tutaj psychiatria w Zielonej Górze to jest pięćdziesiąt milionów. Też szpital w Obrzycach otrzymał kilkadziesiąt milionów, natomiast te dwieście milionów to jest wyjątkowy projekt. Takiego dużego projektu w całej historii naszego szpitala jeszcze nie mieliśmy.
A gościem wyjazdowego odcinka programu Region Północ jest wicemarszałek województwa lubuskiego Sebastian Ciemnoczołowski. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, witam serdecznie w Gorzowie Wielkopolskim.
Dobre informacje dla Gorzowa, czyli środki na wojsko. Tu padły nawet kwoty stu milionów złotych. Na co zostaną przeznaczone i jaka to jest dzisiaj informacja dla Gorzowa?
Jesteśmy właśnie po spotkaniu z wiceministrem Tomczykiem, wiceministrem Obrony Narodowej, który odpowiada za infrastrukturę w ministerstwie, czyli za ogromne miliardy złotych. Jedną z ważnych decyzji jest właśnie powstanie tutaj Wojsk Obrony Terytorialnych, W O T U w Gorzowie. To jest inwestycja, która ma szansę, która już się de facto zaczęła, która ma szansę powstać w przeciągu kilku lat, dwóch, trzech maksymalnie. To jest sto milionów złotych.
Więc można powiedzieć, że wojsko wraca do Gorzowa Wielkopolskiego. I w ogóle wojsko jest na ziemi lubuskiej, ale ziemia lubuska, jeżeli chodzi o swoje tradycje wojskowe, jakby wraca do starych, dobrych czasów. Dlatego, że to jest doskonałe miejsce ze względu na bezpieczeństwo wojsk. Strategiczne z tego punktu widzenia. Jesteśmy blisko granicy z Niemcami, mamy dobre, dobrą infrastrukturę, albo nawet bardzo dobrą, bo mamy trasę S trzy, mamy autostradę A dwa, mamy lotnisko i tu też jest bardzo ważna decyzja. Ja przypomnę, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sejmik Województwa Lubuskiego przekazał na rzecz M O N u ponad dwieście trzydzieści trzy hektary ziemi właśnie po to, żeby odtworzyć kiedyś tam będącą i sprawnie działającą jednostkę wojskową lotniczą. Ostatecznej decyzji nie ma, czekamy na, na strategiczny dokument, który musi podjąć rząd, ale wszystko wskazuje na to, że jeżeli on zostanie przyjęty, to w trzydziestym roku pierwsze wojska, pierwsze samoloty pojawią się w Babimmoście. <clears throat> To jest z punktu widzenia nie tylko wojskowości, ale rozwoju regionu bardzo ważna wiadomość, bo za tym idą decyzje także w budowie różnego rodzaju infrastruktury, dróg, dróg, mieszkalnictwa. Za wojskiem idą też przecież rodziny, więc tutaj będą zostawać podatki i w ten sposób też region ma szansę na, na rozwój. Także mamy dobre decyzje, dobre uzgodnienia. Czekamy w tej chwili na zmaterializowanie się niektórych formalnych dokumentów.
I przechodzimy do tematu transportu. Jak to wygląda i kiedy będzie i czy będzie połączenie bezpośrednie Gorzów-Berlin?
Takie, takie, po, takie połączenie kiedyś było realizowane także przez województwo lubuskie, ale przypomnę, że w momencie, kiedy zaczął się remont mostu w, w Kostrzynie, to połączenie zostało zawieszone i podobnie inwestycje po stronie niemieckiej kolejowe w infrastrukturę kolejową uniemożliwiają przywrócenie tej inwestycji. Więc jeżeli te wszystkie inwestycje w końcu się zmaterializują, to wrócimy także do przywrócenia tego połączenia, bo ono jest dla Gorzowa, dla północy województwa bardzo ważne.
I pozostajemy w temacie transportu jeszcze. Regionalny Program Rozwoju Transportu Województwa Lubuskiego, czyli co? Bo tutaj są trochę mylne interpretacje tego dokumentu. O czym on mówi?
Ten dokument zawiera wszystkie strategiczne inwestycje, które są dofinansowane ze środków Unii Europejskiej. Jeżeli my chcemy dorzucić do tej inwestycji jakąkolwiek inwestycję drogową na przykład, a ostatnia zmiana wyłącznie dotyczyła inwestycji drogowej, zresztą zlokalizowanej w Zielonej Górze. Tam chodziło o pewną zmianę inwestycji, bo nowy prezydent ma inne priorytety. My się na to zgodziliśmy. A w Gorzowie Wielkopolskim niektóre środowiska dziennikarskie mylnie to zinterpretowały, że omija się różnego rodzaju inwestycje kolejowe. Przypomnę, ta inwestycja nie miała z tym nic wspólnego. A poza tym te inwestycje, o których, o które upominają się dziennikarze z Gorzowa, one w tym dokumencie od dawna, od dawna są, więc jakieś może niezrozumienie Błędne odczytanie tego dokumentu. My pewnie ten dokument będziemy zmieniać jeszcze wielokrotnie, bo te inwestycje się będą przecież, będą się przecież pojawiać i także dotyczą w dużym stopniu Gorzowa Wielkopolskiego.
I nic tu nie zostało wykreślone.
Nie, a wręcz przeciwnie, dopisujemy, a nie wykreślamy.
I jeszcze kwestia służby zdrowia. Ogromne środki z Krajowego Planu Odbudowy na szpitale, między innymi na, na psychiatrię w Gorzowie. To są, to, to będą inwestycje, które zostaną na lata.
Chciałem pogratulować szpitalowi w Gorzowie Wielkopolskiemu, naszej jednostce. Jest to strategiczna, strategiczny nie tylko podmiot, który leczy mieszkańców północy województwa, ale także jest największym pracodawcą. A wiemy, jakie problemy w obszarze psychiatrii, tej dorosłej, ale także związanych z dziećmi, są w Polsce, ale także w województwie lubuskim. Na naszym terenie mamy największy tego szpitalem dla dzieci z tymi problemami w Polsce. Mówimy o Zaborze, który też dostał dofinansowanie, ale w Gorzowie dwieście milionów złotych na przywrócenie tego zdegradowanego miejsca, który kiedyś służył właśnie pacjentom w Gorzowa, jest ogromnym sukcesem i wiążemy z nim duże, duże nadzieje. Pieniądze są, kwestia podpisania umowy i realizacji, a później już myślenia o takich detalach, ale bardzo ważnych, jak kadra, jak sposób leczenia, jak finansowanie tego procesu. Ale dzisiaj psychiatria po zmianie rządu, od kiedy rządzi rząd premiera Donalda Tuska, bardzo mocno na psychiatrię postawiła i także na jej finansowanie.
No i na koniec zaproszenie dla mieszkańców. Skoro jesteśmy w temacie ochrony zdrowia, to kolejny przystanek Pikniku Zdrowia, tym razem w Gorzowie.
Tak, serdecznie chciałem zaprosić. One się doskonale wpisały w mapę tych potrzeb Lubuszan, ale w ogóle w mapę różnego rodzaju zdarzeń. trzydziestego pierwszego sierpnia, ostatni dzień wakacji, w niedzielę, Park Róż w Gorzowie Wielkopolskim. Pikniki cieszyły się zawsze dużą popularnością, dlatego że oprócz ogromu różnego rodzaju stoisk, gdzie możemy się przebadać, sprawdzić swój stan zdrowia, co jest bardzo ważne, w sposób bezpłatny, dostępny, bo nieraz na spotkania ze specjalistami czeka się bardzo długo, ale też są możliwość na przykład zaczerpnięcia porad prawnych w obszarze także różnych rodzinnych zdarzeń. Także to nie jest tylko stricte piknik zdrowia, ale też także miejsce, gdzie można się spotkać w, ro-, w rodzinnym towarzystwie. Jest dużo atrakcji dla młodych pociech, ale myślę, że i osoby starsze nie będą się nudzić.
Dziękujemy bardzo. A gościem wyjazdowego odcinka regionu Północ, prosto z sali sesyjnej, gdzie płynęły dobre informacje dla Gorzowa, był wicemarszałek województwa lubuskiego, pan Sebastian Ciemnoczołowski. Dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Gorzowa i północ naszego województwa. Dziękuję serdecznie.
I życzymy udanych, bezpiecznych wakacji.